W odległej, opuszczonej okolicy, gdzie drogi były opustoszałe i otoczone przez mroczne lasy, ukrywała się mroczna tajemnica związana z samochodem. Opowieści o przeklętym pojeździe krążyły wokół, ale nikt nie miał odwagi sprawdzić, czy są prawdziwe. Jednak pewnej nocy grupa młodych przyjaciół, Sara, Jake i Emily, postanowiła przetestować te plotki i udać się na nocną przejażdżkę. Nie wiedzieli, że stali się pionkami w grze morderców i psychopatów, którzy czekali na swoją kolejną ofiarę. W trakcie podróży ich samochód nagle zatrzymał się na środku opuszczonej drogi, a wszelkie próby naprawy okazały się daremne. Gdy zrozpaczeni przyjaciele próbowali odkryć, co jest nie tak, zostali zaatakowani przez grupę uzbrojonych morderców, którzy czaili się w pobliskich krzakach. Załamani i przerażeni, Sara, Jake i Emily zrozumieli, że muszą walczyć o swoje życie. Udało im się zbiec z samochodu i zacząć ucieczkę przez mroczny las, ścigani przez bezwzględnych zabójców. W miarę jak noc przesuwała się coraz bardziej, ich sytuacja stawała się coraz bardziej beznadziejna. Mordercy byli wszędzie, śledząc ich każdy krok i czyhając na idealny moment, by zaatakować. Kiedy wydawało się, że nie ma już nadziei, Sara wpadła na pomysł szalonego planu. Zdecydowali się zasadzić pułapkę na swoich prześladowców, wykorzystując ciemność i zaskoczenie, aby odwrócić losy ich walki. Nadszedł ostatni moment prawdy, gdy ich pułapka w końcu się zmaterializowała. Walka była krwawa i brutalna, ale w końcu Sara, Jake i Emily wyszli zwycięsko, zmuszając morderców do ucieczki w mroczne głębiny lasu. Choć przeżyli tę koszmarną noc, Sara, Jake i Emily nigdy nie zapomną o straszliwych wydarzeniach, które ich spotkały. To było ostrzeżenie o niebezpieczeństwach, które mogą czyhać na każdym zakręcie, na każdej opuszczonej drodze. A przeklęta droga, którą przemierzyli, pozostawiła w ich umysłach trwały ślad przerażenia i przypomnienie o tym, jak cienka jest granica między życiem a śmiercią w świecie pełnym morderców i psychopatów.